Zosia, where are you? Hey, baby girl. Hi. You look so happy. Hey, we're gonna go for a walk, yeah? Hey, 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 stop pulling. Wczoraj pokazałam mojej koleżance te domy takie luksusowe i doszłyśmy wspólnie do wniosku, że muszą tam mieszkać wampiry i właśnie ktoś wyszedł z domu, jakaś dziewczyna z psami. Także <laughs> stwierdziłyśmy, że to wygląda jak te domy wampirów z Twilight. No i moja koleżanka powiedziała, że muszę się zaprzyjaźnić z wampirami, bo dobrze by było pójść na jakąś imprezę tam kiedyś. Takie głupie przekminki z samego rana. Chodźcie dziewczyny, come on, come on. No, będę miała z nimi tresurkę jakiś przy ulicy. Strasznie są podekscytowane nowymi zapachami i nowymi miejscami. O, kolejny jackfruit. Widzicie? Oh, you're so cute. <laughs> Come on, Zosi, come Pini. Mamy chodnik! Uhu. Pierwsza noc w nowym domu zaliczona i miałam mały koszmar. Opowiem wam o tym trochę więcej, jak dojdę na plażę, dlatego że dziewczyny są strasznie dzisiaj podekscytowane i po prostu muszę je pilnować. Jesteśmy już bardzo blisko oceanu. I co, ekscytacja. Wydaje mi się, że są zadowolone z nowego domu. Peanut od razu dzisiaj walnęła kupkę na trawę w ogrodzie. Także dobrze, że to zauważyłam, od razu posprzątałam. No i chyba zmieniamy troszeczkę rutynę. Już na razie nie będzie pól ryżowych, no chyba że to za moim domem teraz nowym. Tylko teraz będzie plaża. I nawet z nimi, jak są takie nieskoordynowane dzisiaj, bo dzisiaj to nawet Zośka jest mniej skoordynowana niż normalnie, a Zośka to super chodzi na smyczy, no ale pewnie jest ta ekscytacja. No to 8 minut. Teraz idę i już jestem tuż, tuż przy samej plaży. Fajnie jest zobaczyć nową okolicę, nowych ludzi, nowe psy, ale jest trochę bezdomnych psów, które widać, że potrzebują więcej jedzenia. Dzisiaj wzięłam na mój spacer z dziewczynami przysmaki psie, ale następnym razem wezmę ze sobą jedzenie dla psów, bo ostatnio wczoraj jak jadłam śniadanie, to był taki piesek wygłodniały i tak mi aż przykro się zrobiło, że nie wzięłam jakiegoś jedzenia i teraz widziałam dwa inne psy, które miały choroby skórne. Także trzeba będzie się skonsultować, jest taka grupa, żeby sprawdzić, czy ktoś daje temu psu Bravecto. To jest na kleszcze i kilka innych jeszcze leków.
No i trochę tutaj porozpieszczam te niektóre psy w okolicy. Ale fajnie jest, fajnie jest. I już widzę ocean, Boże. W krótkim spacerku, ale super. Pierwszy raz dziewczyny przyszły na plażę na piechotę i chyba są skonsternowane, że ze skutera nie zeskakują. O, zobaczcie, jaki spokój i cisza na plaży. A już jest 8, więc wcale nie jest aż tak super wcześnie rano. Dobra, Zośka, co? You wanna get off the leash? Zosi?
We have never fight it. We just don't give a damn. Oh, you are a diamond. I won't let you slip away. Honey, with you, I can't seem to get afraid.
I zalała mnie fala.
Can't seem to get
I mam mokre spodenki. Woo! Oho, znowu. Dobra, muszę podejść bliżej brzegu, ale przyjemnie. Ach, zobaczcie, pusta plaża. Tak, Zośka, możesz się wybrudzić porządnie. Mamy ogródek, to cię mogę w ogródku umyć. A Jezu, jak dobre uczucie. I zaraz sobie wezmę kawę stamtąd. Mam nadzieję, że otwarte jest to miejsce, bo jakoś cisza. To jest moja ulubiona miejscóweczka, byłoby mi przykro, jakby zamknęli. Kawiarnia jest otwarta, ale się cieszę. Zobaczcie, jakie pustki w porównaniu do tego, jak są beach cluby wypełnione po prostu na maksa ekspatami. Tylko teraz mam <laughs> mega mokre spodenki i się zastanawiam, czy siadać tutaj, bo to wygląda, jakbym się siusiała. Zośka ma nową koleżankę. Hej, Zosia! Jaki pies? Mam moją poranną kawę, byłam w oceanie. Zośka i Peanut w ogóle bawią się z psami, w sensie dla Peanut to jest nic nowego. Ale Zośka zawsze jak ja siadałam gdziekolwiek i zamawiałam kawę albo jakieś jedzenie, a dostałam ciasteczka do kawy, więc to by się już liczyło jako jedzenie, to atakowała wszystkie psy, bo chciała mnie bronić. A tutaj po prostu jest totalny luz i coś tam sobie buszują. Peanut obok mnie, a Zośka trochę dalej. Wiecie co, mam takie wrażenie, jakbym zmieniała mój styl życia, jakby mój styl życia zmienił się po tej przeprowadzce, w sensie na pewno on się zmieni, bo powiedzmy, że byłam taka bardziej, chciałam powiedzieć city girl <laughs> w tamtej okolicy Canggu, bo miałam wszystko bliżej, w sensie moje miejsca do treningów i tak dalej.
A teraz, no właśnie, bardziej plaża, ale wiadomo, że będę mogła tam podjechać. Natomiast jeżeli taki styl życia mam mieć, jak ten mój dzisiejszy poranek, to bardzo jestem zadowolona. Miałam, słuchajcie, strasznie męczący sen. Śniło mi się, że pojechałam do Australii, poleciałam do Sydney. W ogóle moi rodzice tam byli, nie wiem dlaczego dolecieli później. Znaczy w sensie nie pamiętam, jaki był powód. No i wzięłam ze sobą Zośkę Spinat tam na wyjazd i w ogóle miałyśmy super czas i tak dalej. Znaczy super, nie super. Trochę fajnych sytuacji, trochę nie, ale kilka dni przed wylotem ja sobie zdałam sprawę, Boże, co ja zrobiłam. Wzięłam Peanut i Zośkę na wakacje, wywiozłam je z Bali, teraz nie będziemy mogły wrócić na Bali, bo tu nie można wywozić zwierząt, ani wywozić zwierząt stąd. Przez zagrożenie wścieklizną, chyba wam o tym mówiłam i po prostu w moim śnie te wszystkie uczucia były takie prawdziwe. To pewnie chodziło o przeprowadzkę do nowego domu, wiecie, że po prostu taki stres, że nowe miejsce czy coś takiego i właśnie miałam takie wrażenie, że ja je wywiozłam do Australii. I tak sobie pomyślałam, koniec mojego życia na Bali, a można tutaj wieść nielegalnie zwierzęta, ale to jest koszt chyba... Wywiezienie na przykład do Australii to jest koszt ponad 10 tysięcy złotych za zwierzę. A wwiezienie może być trochę tańsze, ale nie pamiętam dokładnie, ile kosztuje. Na pewno na Javę można wwozić, na Lombok, na wszystkie inne wyspy, tylko nie na Bali. No i strasznie się stresowałam, a potem jak się obudziłam, to po prostu taki kamień z serca. Obudziłam oczy, zobaczyłam, że jestem przy moim basenie. W sensie zobaczyłam mój nowy basen, zobaczyłam mój nowy dom i to było takie, o Boże, nie wywiozłam moich psów z Bali. Niektóre sny takie trochę absurdalne, ale potrafią człowiekowi nerwów napsuć. Podoba mi się tutaj, moi drodzy, podoba mi się. Jestem w ogóle tak blisko, plaża jest mojego domu, że sobie pomyślałam, mogę raz na jakiś czas sobie robić moje małe takie pikniki, pokroić owoce, przyjść tutaj na plażę, rozłożyć kocyk. Dużo mam opcji teraz związanych z możliwościami, z tym, że jestem nad plażą. Muszę kończyć, bo puścili komercyjną muzykę, więc boję się, że to wejdzie tutaj do tego filmu i mój film zostanie skasowany. Muszę dzisiaj popracować, więc chyba dzisiaj nie będę wracać do starego domu, zostanę sobie w nowym i muszę dzisiaj trochę ponagrywać. Fajnie będzie dzisiaj zrobić sobie dzień, zrobić sobie studio w ogóle w moim nowym domu. Jak już jestem na plaży i się zmoczyłam, to stwierdziłam, że to wejdę sobie do wody. Także pierwsze może nie pływanie, ale pierwsze zmoczenie się po przeprowadzce. Ile psów się zebrało tutaj. Tam teraz 4 przebiegły. Tutaj jeszcze jeden, tutaj Zośka. <laughs> Wróciłyśmy do domu. Ja sobie wcinam orzeszki. Pina tutaj czyha, Zośka tutaj. I naprawiają mi tam coś jeszcze, drzwi montują w takim regale. I dzisiaj chyba sobie zrobię taki chillerski dzień, aczkolwiek popracuję, ale dzisiaj chyba nie jadę do starego domu. Nie wiem, czy to wam mówiłam, czy nie. Natomiast dzisiaj udajemy z Zośką i Pinot, że wcale nie jesteśmy w trakcie przeprowadzki. <laughs> A ja pojechałam do domu na chwilę. Już wam w ogóle tego nie nagrywałam. Rozwalił mi się kabel od iPhone'a i stwierdziłam, że zabiorę kabel, który miałam w domu, ale ten kabel wolno ładuje, więc koniec końców wzięłam i stary kabel, i wzięłam moje floaties, wzięłam pompkę do ładowania, ale zapomniałam, że pompka moja do ładowania, taka maszynka, potrzebuje przejściówki specjalnej, bo jest inny wtyk do kontaktu, także nie nadmucham niestety moich floaties, a chciałam wam zrobić przebitkę, jak się chilluję w basenie, bo tutaj jest basen, tylko teraz jest trochę rozświetlone tło. I przywiozłam sobie kilka rzeczy, trochę wieszaków, ale tylko takie rzeczy, które mi się zmieściły w skuterze. Kupiłam nowy kabel, kupiłam owoce świeże pocięte i kupiłam ogórki kwaszone. Wczoraj przyszła do mnie Emma wieczorem i zamówiłam sobie pizzę i powiem wam, że dzisiaj jakoś tak się ciężko czuję po tej pizzy. Także dzisiaj mam ochotę sobie zjeść owoce i ogórki kwaszone na obiad. Totalnie nie mam ochoty na nic bardziej konkretnego, ale potem jak zgłodnieję na wieczór, to widziałam mnóstwo bardzo fajnych restauracji tutaj. Więc będzie co sprawdzać i będzie co testować. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj popracować. Jest taki plan, żeby nagrać odcinek, ale nie mam dalej Wi-Fi tutaj, więc nie mam Wi-Fi i borują mi, wiercą mi tutaj na dole, więc jest dosyć głośno. Zośka właśnie tutaj sobie przebiega z tyłu, Peanut chilluje się gdzieś z boku. Powiem wam, że dziewczyny wyglądają na bardzo zadowolone i są tak 10 razy spokojniejsze niż w poprzednim domu. Zosia? A co to za grzeczna dziewczynka? Druga grzeczna dziewczynka. A tutaj zobaczcie, jaki dziwny pojemnik z piklami. Takiego jeszcze nie widziałam. Już się otwiera jak puszkę. Dziwne, co Zosia? Co to jest? Chcesz powąchać? Uważaj na nos, bo się zatniesz. Korniszonki, a raczej górki kwaszone. Dziwne pudełko, co? Ciekawa jestem, czy słyszycie te hałasy. Chyba tego tak bardzo nie słychać. Zrobimy sobie teścik dzisiaj. Strasznie dużo budów tutaj, budów chyba jest tutaj w okolicy. I skończyli u mnie robić porządki i zamontowali mi drzwi do szafek. O Jezu, a zaraz kichnę. <coughs> Przepraszam.
Och, ale mnie zakręciło. I jest trzecia, ale jest tak, za późno teraz, żeby nagrywać top model, bo nie mam dalej internetu niestety. To może nie za późno, tylko nie mam internetu, do tego jeszcze są budowy, które są mega głośne, więc stwierdziłam, że dzisiaj po prostu będę miała leniwy dzień. Jadłam dzisiaj tylko te moje korniszony i trochę owoców, więc skoczę sobie teraz do restauracji, do kawiarni, która jest obok mnie. Bliżej mam niż minutę i podobno mają jakieś zdrowe jedzenie, także jestem ciekawa, co uda mi się tam znaleźć, a tutaj jest walka. Peanut zaczepia Zośkę, podgryza ją po piętach. <laughs>